Trzy miliony Ukraińców, którzy uciekają ze swojego kraju przed wojną, jest w Polsce.
Uciekając przed wojną, przed śmiercią, przed ranami, przed strachem zwykłym, ludzkim.
Poza terytorium Polski mieszka ponad dwadzieścia milionów Polaków i osób pochodzenia polskiego.
Non avere paura ai migranti. I migranti siamo noi.
Migrostacja. Nie tylko naukowe rozmowy o migracjach.
Historia O B M-u rozpoczęła się od grupy kilku osób, znajomych, przyjaciół, badaczy, którzy zaczęli zajmować się migracjami. Zaczęli się zajmować migracjami w Polsce w bardzo specyficznym momencie historycznym i też w specyficzny sposób, ponieważ to ich zajmowanie się miało związek z projektem międzynarodowym.
Wielka skala migracji i propozycja, żeby stworzyć ośrodek naukowy, który by się tym problemem zajmował, to był impuls do powstania ośrodka badań nad migracjami. Problem polegał tylko na tym, że nie mieliśmy specjalistów. No i ponieważ to zadanie zostało powierzone mnie, to próbowałem sobie jakoś z tym poradzić i z pomocą kilku osób, socjologów, naukowców z Wydziału Nauk Politycznych, a przede wszystkim z mojego macierzystego Wydziału Nauk Ekonomicznych, stworzyliśmy najpierw niewielką grupkę, której głównym zadaniem najpierw było przygotowanie się do pracy. Te osoby, które w pierwszej kolejności pozyskały, pozyskałem, to była Anna Giza i Ewa Jaźwińska z Instytutu Socjologii, były specjalistkami w dziedzinie badań terenowych. Na tym nam najbardziej zależało i tak się złożyło, że pierwszym wielkim projektem, jaki, jaki realizowaliśmy w Ośrodku Badań nad Migracjami, było badanie terenowe w kilku regionach kraju, dokładnie w czterech regionach kraju, gdzie badaliśmy społeczności gmin albo małych miasteczek, w których występowało na wielką skalę zjawisko, o którym wcześniej wspomniałem, migracji niepełnej. Ten projekt, jak i wiele innych projektów na początku, był możliwy dzięki temu, że, że otrzymaliśmy fundusze z zagranicy. To, to pierwsze wielkie badanie, tak zwane etnosondażowe, było realizowane na skutek zaproszenia do udziału przez Europejską Komisję Gospodarczą O N Z. Realizowaliśmy w takim dużym zespole wspólnie z badaczami z Ukrainy i z Litwy. No a potem to już poszło.
Badania w O B M-ie koncentrowały się na wielu ważnych tematach związanych z emigracją z Polski i z polską diasporą. Wyróżnić należy badania Marka Okólskiego, który próbował oszacować skalę wyjazdów z Polski w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Badaniami migracji sezonowych do Niemiec w postaci badania sondażowego dotyczącego struktury społecznej i demograficznej wyjeżdżających, warunków pracy w Niemczech i konsekwencji tej emigracji dla Polski zajmowali się Paweł Kaczmarczyk i Wojciech Łukowski. Mechanizmy wyjazdów krótkookresowych i osiedleńczych z Polski, z miejscowości o silnych tradycjach emigracyjnych, badali i opisywali w swoim klasycznym już dziele Ludzie na huśtawce Ewa Jaźwińska i Marek Okólski. Kolejnym przełomowym tematem badań w O B M-ie była migracja poakcesyjna. Odpowiedzi na pytania, kto wyjechał, skąd wyjechał i dokąd oraz jakie to miało przyczyny i konsekwencje, udzielili Izabela Grabowska i Marek Okólski i opisali w książce Emigracja ostatnia. Nie tylko zresztą sam proces emigracyjny, ale także funkcjonowanie, e, polskich emigrantów w takich krajach jak Wielka Brytania, Irlandia czy Norwegia, to było przedmiotem badań, em, naszych koleżanek i kolegów z Ośrodka Badań nad Migracjami. I nie tylko polska diaspora, ale także polityka państwa polskiego wobec Polonii, Polaków za granicą. To był także temat, to jest także temat, który nas tutaj w Ośrodku Badań nad Migracjami bardzo interesuje.
Ośrodek Badań nad Migracjami przeprowadził pierwszy w Polsce sondaż w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym, taka data połowy dekady, na temat współczesnej imigracji. Nie było innych badań, inne badania były badaniami jakościowymi, ale też nie było środków na te badania. Myśmy próbowali różne badania rozwijać, ale ani jakby naukowe, fundacje naukowe finansujące badania, ani agendy rządowe nie były jeszcze wtedy tak bardzo zainteresowane kwestiami imigracji. Czyli ten czas badań nad imigracją w Ośrodku Badań nad Migracjami to kilka projektów, głównie jakościowych i jeden sondaż z połowy lat dziewięćdziesiątych. W pierwszej dekadzie dwudziestego pierwszego wieku, pod sam koniec, ośrodek zaczął prowadzić badania ilościowe dotyczące imigracji do Polski. Na dzisiaj mamy za sobą ponad dziesięć sondaży realizowanych metodą Respondent Driven Sampling, która umożliwia ilościowy opis badanych grup migrantów. Badaliśmy migrantów z Rosji, Ukrainy, Białorusi. Począwszy od dwa tysiące czternastego roku koncentrujemy się bardzo mocno na badaniach osób migracji z Ukrainy.
Natomiast coraz mocniej w ostatnich latach wchodzimy w badania migracji osób z innych krajów, które stanowią duże wyzwanie, bo są to grupy nieeuropejskie, więc podejście do ich badania wymaga trochę innych rozwiązań niż miało to do czynienia w przypadku migrantów z byłego Związku Radzieckiego. W tej chwili w Ośrodku Badań nad Migracjami są bądź są planowane badania takich grup jak Filipińczycy, Turcy, Indusi, um, osoby z Azerbejdżanu, no i oczywiście Ukraińcy, a także osoby, które przyjechały z krajów Europy Zachodniej.
Oczywiście bardzo wiele w O B M-ie się zmieniło, ale też jest kilka rzeczy, które pozostały niezmienne. Zacznę może od tego, co się zmieniło. Zmieniła się skala i zmieniła się w sposób spektakularny. Dzisiaj Ośrodek Badań nad Migracjami tworzy ponad siedemdziesiąt osób. To są badaczki, badacze, współpracowniczki, współpracownicy. Osoby nie tylko z Polski, ale mamy w naszym gronie badaczki, badacze pochodzące z różnych krajów, nie tylko Europy i świata. Mamy także badaczy, którzy funkcjonują w przestrzeni transnarodowej, łączą pracę akademicką w Polsce, w Stanach Zjednoczonych, w Niemczech, w Wielkiej Brytanii czy we Francji. Czyli zmieniła się skala i tak jak powiedziałem, ta zmiana jest doprawdy spektakularna. Natomiast z mojej perspektywy istotne są te rzeczy, które się nie zmieniły i mam nadzieję, że pozostaną niezmienne jeszcze przez długi czas. Po pierwsze, nie zmieniła się pasja, pasja badawcza, która cały czas pcha nas do tego, żeby próbować rozumieć naturę migracji, źródła migracji, lepiej rozumieć jej konsekwencje i też starać się radzić sobie z tymi kwestiami na poziomie polityk migracyjnych. Co ważne także, od samego początku kluczową ideą, która porządkuje nasze myślenie o migracjach, jest to, że traktujemy migrację jako element szerszych zjawisk społecznych. W związku z tym nie ograniczamy się tylko i wyłącznie do mobilności, przyglądamy się kontekstom, zarówno jeśli chodzi o uwarunkowania, jak i skutki migracji. Kolejna rzecz, która bez wątpienia się nie zmieniła, to interdyscyplinarność. Ta pierwsza grupa badaczy, którzy tworzyli O B M, to byli ludzie bardzo różni, ekonomiści, socjologowie, historycy i to pozostało do dzisiaj. Mamy w naszym gronie osoby, które reprezentują nauki polityczne, socjologię, ekonomię, geografię, prawo, psy-, psychologię. Wydaje mi się, że z pewnością kogoś, kogoś pominąłem. Ta interdyscyplinarność jest niezwykle ważna, ponieważ z jednej strony wydaje się oczywiste, że takim właśnie tematem są migracje. Zmuszają nas do przekraczania granic między dyscyplinami, ale z drugiej strony my wykorzystujemy te dyscypliny, wykorzystujemy je po to, żeby w sposób lepszy, bardziej poprawny metodologicznie badać zjawiska migracyjne. To, co się wreszcie nie zmieniło i dlatego na początku wspomniałem o tym dużym międzynarodowym projekcie, który zainicjował działalność Ośrodka Badań nad Migracjami, jest zakorzenienie badawcze ośrodka w badaniach europejskich, ale i światowych. Ośrodek Badań nad Migracjami od wielu lat jest członkiem sieci, największej na świecie sieci badawczej, zrzeszającej badaczki i badaczy migracji, sieci IMISCO. W tym roku mieliśmy niezwykłą przyjemność, chociaż było to też duże wyzwanie, organizacji dorocznej dwudziestej już konferencji tejże sieci, konferencji, w związku z którą do Warszawy przyjechało około tysiąca osób, a kolejne pięćset uczestniczyło online. Wreszcie duża część z naszych projektów, bo o tym też warto opowiedzieć, obecnie w O B M realizowanych jest ponad trzydzieści projektów badawczych o łącznej wartości ponad dwudziestu milionów złotych, a siedem z nich to są projekty realizowane w schemacie Horizon Europe, czyli prestiżowym schemacie, który pozwala nam nie tylko właśnie zgłębiać tajniki migracji i zjawisk związanych z migracjami, ale także pozwala nam lepiej sieciować się i współpracować z najlepszymi jednostkami naukowymi na świecie. Dodałbym do tego jeszcze jeden element i on również pozostaje niezmienny. To jest zdolność i umiejętność reagowania aktywnie na to, co się dzieje. Podejmujemy nowe tematy. Mówiłem już o kwestii zmiany statusu migracyjnego Polski. Mówiłem już o tym, w jaki sposób niezwykle aktywnie badacze naszego ośrodka zareagowali na sytuację na granicy białorusko-polskiej, ale warto także powiedzieć o tematach, które pojawiają się od stosunkowo niedawna. Zaczęliśmy zajmować się choćby reakcją na kryzys klimatyczny. Mówimy o tym, jak polityki lokalne, regionalne, polityki miejskie mierzą się z migracjami i to jest niezwykle cenne. To znaczy to, że jesteśmy instytucją, która potrafi reagować szybko i niezwykle efektywnie. Pytania o przyszłość są zwykle najtrudniejsze i zwykle niełatwo jest powiedzieć, czym będziemy się zajmowali w przyszłości, a także w tym kontekście, czym Ośrodek Badań nad Migracjami będzie zajmował się w najbliższych latach, ale wydaje mi się, że chyba wyjątkowo, także w kontekście tego, o czym mówiłem wcześniej, odpowiedź tutaj będzie prosta. Biorąc pod uwagę wydarzenia ostatnich kilku lat, czyli tą zmianę statusu migracyjnego po roku dwa tysiące piętnastym, a w szczególności to, co się wydarza od wybuchu wojny w Ukrainie, trudno dzisiaj wyobrażać sobie Polskę jako kraj inny niż wielokulturowy, niż kraj, w którym bardzo duże znaczenie będą mieli imigranci na każdym możliwym poziomie, na poziomie społecznym, ekonomicznym i także w przyszłości zapewne na poziomie politycznym.
A to oznacza, że profil badawczy ośrodka siłą rzeczy będzie ulegał modyfikacji, będzie się zmieniał. Wydaje mi się, że to, co będzie nas zajmowało w najbliższym czasie, to przede wszystkim bardzo uważne, naukowe przyglądanie się obecności imigrantów w polskiej gospodarce i w polskim społeczeństwie. Wydaje mi się, że czeka nas krytyczny namysł nad dokonaniami badań integracyjnych w Stanach Zjednoczonych, w Europie Zachodniej i odpowiedź na pytanie, na ile te badania przystają do polskiej rzeczywistości. Więc myślę, że być może czekają nas tutaj na tym polu pewne przełomy. Dalej istotne jest to, że będziemy się przyglądać kwestiom migracyjnym z różnych perspektyw, a w szczególności z tej perspektywy najniższej, lokalnej i regionalnej, z perspektywy polityk miejskich, bo to są te sytuacje i te miejsca, te poziomy, gdzie rzeczywiście dzieją się zdarzenia związane z migracjami. I wreszcie, kiedy mówimy o tych wyzwaniach, o tym wyzwaniu, jakim jest przekształcanie się w kraj wieloetniczny, mam nadzieję, że wreszcie wrócimy do rzeczowej, poważnej debaty na temat polityki migracyjnej i nie mam wątpliwości, że ośrodek będzie w tej debacie brał bardzo aktywny udział. Natomiast niezależnie od tego, na pewno będziemy kontynuować pracę w tych obszarach, które mają charakter innowacyjny, a czasem nieoczywisty. Mówiłem już o zmianach klimatycznych i wydaje mi się, że to jest ten obszar, w których tych badań będziemy podejmowali coraz więcej. Na pewno będziemy przyglądali się specyficznym typom migracji, choćby takie jak migracje specjalistów. Będziemy eksplorować inne, mniej oczywiste aspekty, takie choćby jak migracje czasowe, migracje cyrkulacyjne, które do niedawna były przedmiotem zainteresowania w niektórych tylko częściach świata. Polska jest bez wątpienia jedną z tych, jednym z tych części. I niezależnie od wszystkiego będziemy poszukiwać innowacyjnych, ale też rygorystycznych podejść metodologicznych. Ośrodek od samego początku, od momentu założenia, słynął z dużej wagi, jaką przywiązywaliśmy do metodologii, do rzetelności informacji, jakimi się dzieliliśmy, choćby z partnerami społecznymi albo politycznymi. Ta metodologia się zmienia. W coraz większym stopniu korzysta ona choćby z tak zwanych dużych danych. My także to robimy w ośrodku i wydaje mi się, że w dużej mierze przyszłość badań migracyjnych będzie związana właśnie z tym, jak sprawnie będziemy korzystać po pierwsze z danych rejestrowych, które miejmy nadzieję będą w coraz większym stopniu dostępne, ale także z tych dużych danych, które pochodzą z cyfrowych źródeł różnego typu. Nie mam wątpliwości w związku z tym, że ten zakres tematów, którymi zajmują się badaczki i badacze migracji w naszym ośrodku, jeszcze istotnie się zwiększy. Już dzisiaj tych tematów byłoby kilkadziesiąt, a myślę, że będzie ich więcej, chociaż też nie ulega wątpliwości, że punkt ciężkości przesunął się w stronę imigracji i prawdopodobnie tak pozostanie.